Tak, jednego widzę, cofa bardziej. Drugiego też widzę. Podchodzę do nich. Trzech, trzech ich jest na
Ta.
Padłem, kurwa.
O. Jak nie?
Jest przed tobą za tym. Za ścianką. Czekaj, podbiegnę. Może go zabiję z tego łuku.
O, jednego w czerwonej koszulce. On jest low, on jest bardzo low.
Zabiłem! Zabiłem, zabiłem.
Leży ten.
Plus trzy hellbreakery, ty. Zabiłem tu jakichś typów, a już nie mam amunicji. Mam sobie.
No twoje itemy ciągle leżą, Shakil, tylko...
Dobra, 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 dobra. Zaraz wyjdę tam z bazy.
Jest pod naszą bazą chłop, no. Biega. Uważaj, Shakil, to jest pod naszą bazą gość.
Mhm.
Leży jeden, Typhon.
Zawieź go?
Telefon. Ile ich tam załatwiłem, to tam jest milion rzeczy. Dobrych saberki.
Biegnie jakiś biały, biały biegnie, uwaga.
Skąd?
Y.
No!
Kurwa mać, no.
A były jeszcze cztery. I jakichś chłopów z saberku jeszcze zabiłem.
Na pewno odzyskałem ten. Odzyskałem luta sporo naszego. Bo będą tu przechodzić.
Ty tam jesteś sam, Sytka.
Zeskoczę w tą stronę chyba.
No.
Wchodzi na play, wchodzi na play, z pompą. Strzelać?
Ty.
Dobra, git.
Tak, widzę go.
Git.
Duszę, pan miał kolegów.
O, o, o. To jest. Aha, chodzi za
Ej, Sali strzela z bazy.
Kolegów chyba z bazy nie wolno strzelać, to nie jestem pewien, tak.
Oj.
Tak z umiarem bym radził.
Tak, nie można, jest tutaj zakaz.
Z umiarem bym radził strzelać z tego.
Jeden jest z donatorem.
Czekaj, bo tu biegnie chłop. Może już przed nami. Za górę też. Ło, jak się szybko schował, jak Diglett.
Się szybko chowający są goście.
Hellbreaker to jest taki useless.
Może idziemy na ten, może idziemy sprawdzić na ten czerwony, bo tam jest lód. A zabiłem full stack jakiegoś.
Aha.
Matamoreza ma mówiłem.
Przeżył, ale zlałem się.
Jeden. Ty zabiłeś go?
Plecy Shakil. Leży wacho.
On przede mną był. Dzięki. Leży.
Git.
Nie pomagam na razie.
Ja zbieram tych chłopów. Ile kurwa lutu, ty. Ile hertów.
A, widzę. Leży.
Nice. Idę go spróbować zebrać.
Zaraz spróbuję ich ściągnąć.
Zabiję jednego typa.
Zrobiłem na bazie.
Jeszcze jeden tam jest przy tej taksówce.
Tak, widzę go.
Ta, za taksówą jest.
Zabij zombie.
Dwóch nawet, bo jeden jest za budynkiem, drugi jest...
Nie mam zasięgu do nich.
Kurwa, Tajfun to w ogóle z, z kusą biega, kusą. <laughs> Uwaga, bo Legolas. Nie, Daryl Dixon, kurwa, z tego, z Walking Deada. A nie Legolas, popierdoliły mi się postaci. Dobra, tu jest jakieś...
Idzie do ciebie. Full staff, full staff jakiś wyszedł z wody. Zaznaczam ci.
Do mnie?
Tak, do ciebie. O, tu jest, zaznaczę ci na mapie. Nie ma tam zasięgu. Na kurwę do ciebie jak coś.
Okej. No dobra, tutaj mam elegancką pozycję.
Kieruj.
Z wody wychodzi.
No idzie, no.
Dostał.